Cześć! Z tej strony Adrian. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Przepraszam za mój garnek, bo mam szybkowar. No i chciałam jeszcze dopowiedzieć, jak będzie sześć łapek w górę pod tym filmikiem, wrzucam kolejny odcinek. A jeśli nie, no to dwa dni później. No to zaczynamy. Potrzebuję osiem na dwa, jeden na jeden na dwa. Tutaj mam coś wczepionego. Dwa takie. cztery na dwa. Widzicie, ten gruby, gruby. Potrzebujemy chwila. Takiego, o, potrzebujemy, nie wiem. I jeszcze takiego od gaśnicy. Tak. Kierownica. I, i dwa, dwa takie, jeden na cztery. Trzy takich potrzebujemy aż. Czerwone światełka okrągłe. Co? Taki jeden na dwa, gruby. I tutaj takie światełko. I tutaj trzeba to wczepić. cztery na cztery. Cienka. Koła. Takie o. O. I trochę takie jest też ta sama ośka. Tylko że trochę takie inne. Jak ktoś nie ma takich rzeczy, proszę nie budować. Ale może zostawić zawsze lajka. Oczywiście. Pan Mirek. I dwie wajchy. Dwie wajchy mam. Siedzenie dla pana Mirka. I zaczep. I chyba wszystko, tak. To zaczynamy. Bierzemy osiem na dwa. Montujemy to z tym. Tak, yy, na ostatnim. Widzicie? Na ostatnim, bo to jest ostatnie dwa klocki. A przednią też na... O takie, o, widzicie? Tutaj jedna ośka, tutaj druga. Widzicie, mam już taki traktorek fajny, ale nieskończony.
Yy, przepraszam, chwilę. A. Yy, teraz bierzemy o ten złączony z dwójkami. I tak montujecie. Mamy traktorek. Teraz bierzecie o te światełka. Takie. O to się wczepia, o te żółte do tego, o. I montujecie. Trzeba mieć takich dwa. Montujecie tutaj i drugie. Proszę, mamy dwa takie światełka. Teraz bierzemy cztery na jeden i montujemy. Widzicie? Tutaj jest. I teraz jeszcze tutaj. Mamy przód traktora. Kierownica. Potrzebny traktorek odstawiamy. Bierzecie dwa na jeden i montujecie do tego kierownicę. Może kierownica być jaki chce kolor, jakikolwiek, ale ja wolę, żeby byli wszystkie kolory takie same. Montujecie. Teraz mm, bierzemy taki, łączycie z taki. Patrzcie, widzicie tak o. Montujecie tak. I jeszcze wykrzywiacie. Widzicie, tak zamontowane. Teraz mm, bierzecie traktorek, odstawiamy znowu. Bierzecie cztery na cztery. Montujecie dźwigienkę. Jedna. Hop. Przepraszam. Na odwrót. O, proszę. A druga. Przepraszam, pomyliłem się. I drugą. I drugą tutaj montujecie. Musi być inna, taka o. Teraz, przepraszam, bo, przepraszam za moje tam gadania. Bierzecie siedzenie, montujecie. Macie. Przepraszam, trochę do przodu trzeba je wziąć. O tak. Odstawiamy. Bierzecie takie o, montujecie czerwone. To jest tył tego siedzenia i montujecie. Patrzcie. Zamontowane tutaj jest. Teraz bierzemy już. Teraz bierzemy zaczep i montujecie tu. O, widzicie, tu zamontowane takiego. Teraz bierzecie to i wczepiacie o tu. Proszę, traktorek skończony.
Proszę, traktor skończony. A teraz? Teraz trzeba wsadzić pana Mirka. Proszę. Ursus C trzysta sześćdziesiąt. Tak się prezentuje. Bardzo fajny model. Przepraszam, że nie było już z roku może odcinków, ale no nie było czasu nagrywać. No ale teraz musi być sześć łapek w górę, żeby nagrać kolejny odcinek. Jeśli nie, no to do przodu o dwa pójdzie. Więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Do kolejnego odcinka. Cześć!